Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivur, witam z I F A dwa tysiące dziewiętnaście prosto z Berlina, z eventu Next at Acer i teraz chciałbym wam pokazać ConceptD trójkę, czyli nowy model z serii ConceptD, która jest stworzona specjalnie dla osób, które tworzą, dla kreatorów. I w tym przypadku mamy model, który jest najniższy i jak zostało powiedziane na konferencji, przeznaczony w dużej mierze na przykład dla youtuberów. Mamy tutaj niższej rozdzielczości ekran, ponieważ jest to Full H D, ale jest to I P S, jest to Delta I mniejsza niż dwa, czyli mamy naprawdę wysoką, dobrą reprodukcję kolorów. Mamy też kartę graficzną GeForce'a tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Krótko mówiąc, laptop stworzony, żeby na nim montować filmy, tworzyć grafiki, być może modelować coś w trzy D, renderować. Krótko mówiąc, maszynka, która ma być ładna, mobilna, ponieważ nie jest za ciężki i stworzona do tego, żeby móc pracować gdziekolwiek nie pójdziemy. I oczywiście rzucać się w oczy białym designem, ponieważ każdy musi wiedzieć, że mamy właśnie ConceptD. Bardzo dobrze zbudowany, przyjemna w obsłudze klawiatura, dobry design i fajny procesor. Mamy dziewiątej generacji Intela Core i siedem, konkretniej nie wiem jaki. <laughs> Procesor Intel Core i siedem albo i pięć, zależnie od naszej konfiguracji, szybkie dyski S S D, pamięć RAM szesnaście albo trzydzieści dwa gigabajty RAMu i mamy urządzenie, które wystarczy nam praktycznie do wszystkiego. A jeżeli jesteśmy wymagającymi kreatorami, mamy też wersję Pro, która ma lepszą kartę graficzną, konkretniej mówiąc Quadro T tysiąc. Mamy też te laptopy dostępne w czarnych wersjach kolorystycznych, tak więc jeżeli biały nam jednak nie pasuje, chociaż jest on pokryty specjalną warstwą, która blokuje brudzenie się i tworzenie się plam, możemy zainwestować w kolor czarny, taki bardziej klasyczny, ale nieważne jaki wybierzemy, zawsze będziemy w stanie modelować, renderować, pracować w Photoshopie, gdziekolwiek nie pójdziemy.